Cześć wszystkim, witamy Was na kolejnym Slow Foodzie. Tym razem gotujemy wodę. A po co tę wodę gotujemy?
No właśnie, po co gotujemy wodę? Ważne, żeby się nie przypaliła, bo tutaj różnie to bywa w tym gronie.
Ja jestem asystentką, więc mogę przypalić wodę. Generalnie jestem szkolona.
A w dniu dzisiejszym zaczynamy przygotowywać kiszonki. Najbardziej slow foodowe jedzenie z możliwych w naszym wypadku, bo tu tak, na zimę przygotowujemy zapasy, bo to różnie może być.
Na zimę. Robimy żarcie na zimę. A wiecie, że właściwie supermarkety powinny się nazywać fast markety, bo tam generalnie można mieć wszystko o każdej porze. Ale jak bardzo dobrze wiemy, to nie jest zdrowe i nie jest slow i generalnie niefajne. Dlatego robimy coś fajnego. A jak to zrobimy? I po co gotujemy wodę?
Zacznijmy od tego, co zrobimy. Bo że kiszonki to już wiemy, ale nie byle jakie kiszonki.
No uwaga. I to nie będą ogórki, to jest najciekawsze, nie?
Ani kapusta.
A nie kapusta.
<laughs> Marta jeszcze tego nigdy nie jadła. Robimy kiszone pomidory.
Uuu. <laughs>
Teraz a będziesz jadła, to ci będą uszy trzęsły.
No zobaczymy.
No dobrze, zaczynamy od przygotowania solanki.
Asystentka robi solankę. Uwaga, wszyscy gotowi? Bierzemy sól, tak? To jest sól. Wszyscy widzą sól? Sól. Himalajska sól.
Himalajska albo niejodowana. Ważne jest, żeby nie była jodowana, bo wtedy fermentacja nie zajdzie tak jak powinna.
I teraz uwaga, cała robota, nie? Wszyscy gotowi?
Wsypujemy sól do wody. Proporcja litr wody na łyżkę soli, mniej więcej. Nie musi być idealnie, bo to nie o to chodzi.
A teraz poczekamy, aż się zagotuje.
I rozpuści.
No i ochłodziliśmy solankę i co dalej?
Tak, solankę mamy ochłodzoną i przystępujemy teraz do przygotowania pomidorków do kiszenia.
I mamy słoiczek po pieczarkach.
Tak, to jest najistotniejsze w całym nagraniu.
<laughs> No bo to z odzysku, hello, zero waste, tak?
A no tak, czyli w Zero Waste też idziemy dobrze.
Używamy po raz drugi. Nie poszliśmy specjalnie do sklepu po żaden dekoracyjny słoiczek, bo wcale się nikomu nie musimy podlizywać, tak?
Ok. Zanim wrzucimy pomidorki, zalejemy solanką, dodajemy najpierw przyprawy.
Najpierw przyprawy, dobra?
Przyprawy, warzywka, między innymi czosnek.
Dobra. To tak.
Wrzucamy czosnek do słoika.
To jest słoiczek.
Ważne jest, żeby słoik był wyparzony,
Wyparzyliśmy słoiczek. Cyk.
żeby nie zaszła infekcja, żeby poszła w dobrym kierunku fermentacja.
Okej. Co dalej po czosnku?
Rozmaryn.
Mamy rozmaryn. Rozmaryn jest, uwaga, bity.
Bity, żeby uwolnił aromat jeszcze lepiej niż normalnie, tak.
Kuba go bił. Nożem mu po prostu przyłożył. <laughs>
Rantem noża. <laughs>
Ale biedak piszczał, no.
No i do smaku. Do smaku dodajemy teraz przyprawy, goździki w całości.
A ile?
Kilka, to nie musi być dużo. 3.
3 i jeszcze 1.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. W zupełności wystarczy.
Dobra.
Pieprz w całości, w ziarnie.
Ile?
To pieprzu może być więcej, to zależy jaka ma być pikantność tutaj.
Ja mu nie sięgam, dobra. Pikantność. Na oko.
Ok. No i majeranek.
Ja lubię majeranku.
Majeranek też wedle smaku. Nie musi być dużo.
Trochę majeranku.
Ok, mamy majeranek.
Mamy przyprawy, piękne przyprawy, tak. W pieczarkowym, odzyskowym słoiczku.
No i przystępujemy do zasypania pomidorkami. Dzisiaj mamy koktajlowe w trzech różnych kolorach. Trzy różne stopnie dojrzałości.
Czerwone. 2, 3 i takie same 3 zielone.
Nie, no to tak, musisz tak tego liczyć.
I 4 żółte i znowu 3 czerwone. I znowu randomowy wybór. <laughs>
Tak, teraz zamknij oczy i wsyp resztę.
I teraz resztę wsypiemy. To już są wszystkie, o, idealnie.
Ok. Tak to wygląda. Mamy zasypane. Teraz można zalać solanką.
Tak. Teraz lejemy to, co było w garnku, tak żeby wszyscy mieli jasność, nie? Bo tutaj pan ma ten klątwę wiedzy i generalnie myśli, że wszyscy wszystko wiedzą, nie?
Czyli solankę.
No ale dobra, wybaczamy panu i lejemy.
Idealnie.
Idealnie. I tak to wygląda, jak jest zalane. Wodą z solą himalajską. Solanką tak zwaną, no niech będzie już profesjonalnie. No i
Tak, słoiczek mamy zalany. Zakrywamy wieczkiem.
wyparzonym.
Tak. Nie zakręcamy szczelnie, bo jak zajdzie fermentacja, to nam to wybuchnie. Musi być delikatny luz.
To dobrze wiedzieć. Tak.
Delikatny luz. Odstawiamy w zacienione miejsce.
Dlatego to jest slow, bo ma delikatny luz.
Tak.
<laughs> Taki wszyscy slow.
Zacienione miejsce. Ważne, żeby to nie stało na słońcu, no bo wtedy promienie UV bardzo szkodzą bakteriom, które będą powodowały fermentację, o którą nam chodzi. I odstawiamy, czekamy około tygodnia i przystąpimy do degustacji po tym czasie.
Znaczy zaraz się dowiecie, jak to będzie smakowało. Ale powiem wam tak, po pierwsze to w ogóle generalnie jest trochę ciekawe, że będziemy kisić pomidorki, bo to jest dopiero początek, to jest taki light dla Was, bo Kuba wymyślił inne rzeczy. Jak zobaczycie, co on będzie kisił, to o Jezu. Ale bo to się okaże później. Widocznie, jak będzie kicha, to będzie kicha.
Bo prawda jest taka, że ukisić można praktycznie wszystko.
<laughs> Domowa. No zobaczymy, jak to będzie smakowało. To tyle, jakbyście mieli jakieś pytania. Jesteśmy.
W końcu od początku nagrania siedzisz, a nie łazisz i się kręcisz bez powodu.
<laughs> Operator może...
Kiszonki mamy przygotowane. Przystępujemy do degustacji.
Tak, do konsumpcji. Czy operator może powstrzymać śmiech? Bardzo dziękuję.
Marta pierwsza. Jako że nie jadłaś, twoje wrażenia będą bezcenne na nagraniu.
I jak nie jadłam. Dobrze, pomidory. Pyszne pomidory.
Kiszone pomidory.
Kiszone pomidory.
Krzywisz się, jakbyś gówno jadła. No nie wiem, skąd ty się urwałaś, ale...
To takie... Nie no, może być.
Pani operator też by chciała kiszonego pomidora.
Ja i żona by chciała kiszonego pomidora, chyba bym ten... Prędzej mi kaktus na ręce wyrośnie.
Bardzo dobre.
Może być. A co najważniejsze, to zrobiliśmy do tego coś, co... A to jest świeże?
No.
Aha.
Kiszonego byś tak nie pokroiła.
A co mi się stanie?
By się rozlazł. Rozpłynął.
Rozlał się.
Tak, by się taki zrobiła taka maź z niego.
Generalnie kwaśne, więc jak będziecie robić, to mierzcie się z tym, że będzie kwaśne.
A ogórki kiszone jakie są? No chyba logiczne, że kiszone znaczy kwaśne.
No więc poza tym to tylko kwaśne.
A tak to smakuje jak pomidor.
No, tylko...
Ja bym powiedział, że troszeczkę intensywniejszy jest ten smak, przez to, że jest kwaśne.
I pasuje do placków z mąki i wody.
Tak. Ktoś miał zrobić podpłomyki, ale wyszły placki prawie ziemniaczane, tylko że bez ziemniaków.
Ale nie wyszło. Ale powiem, że bardzo dobra sprawa, bo mąka żytnia, mąka pszenna plus wędzona papryka. Czemu tak dziwnie patrzysz na ten telefon?
Nie nagrywa się.
Możliwe. Nagrywa się czy nie? <laughs> Możesz komunikować się werbalnie? Okej, <laughs> dziękuję. No więc papryką wędzoną i będziemy jeść, ale to będziemy na poza kamerowaniu jeść. Coś od szefa kuchni jeszcze? Jak jakieś złote wskazówki, coś?
Smakowało?
Kwaśne smakowało, może być.
Nie takiej odpowiedzi oczekiwałem.
<laughs> Ale taka jest, nie ma innej.
Smakowało kwaśne.
No może być, no. <laughs> To już możesz tam, cyk.
No, co robisz?
Jest Marta, nie ma Marty.
No.